Hej, hej, tu hoops kropka p l. Witamy Was w kolejnej relacji z otwierania boksa kart N B A. Dzisiejszym produktem jest seria jedenaście dwanaście Panini Past and Present. Ym, dwadzieścia paczek w boksie, osiem kart w paczce. Tak wygląda box. Oczywiście hologram Ligi N B A i numer seryjny, box numer dwadzieścia pięć. Będziemy go otwierać. Zaraz omówimy, co jest gwarantowane w tym produkcie. dwadzieścia paczek w boksie, osiem kart w paczce. I <clears throat> naprawdę bardzo fajny produkt. Można ciekawe karty trafić. Przede wszystkim, e, fajna, e, fajny produkt dla, dla osób lubiących karty, mm, Legend N B A. E, bardzo dużo kart Legend w tym produkcie. Jak sama nazwa wskazuje, past and present, czyli, <clears throat> czyli przeszłość i teraz, teraźniejszość. I, e, właśnie w tym produkcie, e, takie karty możemy znaleźć, zarówno aktualnych gwiazd N B A, jak i karty legend. Set składa się z czterech podsetów, set base, czyli cztery różne designy kart. Mm, to jest pierwszy, czyli w ogóle karty wykonane są z innego papieru niż standardowe karty. Jest on bardzo taki oldschoolowy, można powiedzieć. Wykonanie retro, podobnie jak sam box. No i mamy Chauncey Billups, Josh Smith, Pau Gasol, Rick Barry, to już jest drugi jakby podset, czyli inny design karty. Przekładeczka i pierwszy insert to jest Harry Gallatin, legenda nowojorskich Knicks, Changing Times. Bardzo fajna karta. I piłeczka z tyłu, e, którą grano w tamtych czasach. Tutaj, e, w tej serii akurat piłka, e, to zdjęcie piłki jest zmienne, czyli mamy pierwszy insert w pierwszej paczce. Grant Hill, Bill Russell i Luol Deng. I już mamy od razu w pierwszej paczce przekrój czterech podsetów tworzących base set. Jest to pierwszy z nich, to są legendy. Kolejny z, czar-, z czerwonym backgroundem. Mm. Kolejny taki trzykolorowy, żółty, niebieski i czerwony. Oraz omawiany już z początku, również, e, nawiązujący do legend. Takie cztery podsety w tym secie Past and Present znajdziemy.
I kolejna paczka. Paczki również są z takiej niespotykanej folii, można powiedzieć, wykonane. I co do hitów, w tym boksie, <clears throat> w tym produkcie, tak jak mamy napisane na boksie, trzy autografy, jedna memorabilia per box, czyli w, w produkcie znajdziemy trzy karty z autografem i jedną kartę z kawałkiem koszulki. Andre Iguodala, Moses Malone, może od razu będziemy układać setami. Moses Malone, Kevin Durant, Jeremy Lin i Steph Curry Breakout. Kolejny insert. Również bardzo fajnie wykonane te karty są. Breakout Stephen Curry. Thaddeus Young, James Harden i Scottie Pippen, legenda Bulls. Także sporo hitów w tym produkcie, cztery, cztery hity na dwadzieścia paczek, także bardzo fajna specyfikacja. Grant Hill, K C Jones, a więc tak jak mówiłem, dużo legend, legendarni zawodnicy, których w innych seriach nie sposób jest spotkać. K C Jones, dalej Shawn Marion, Mike Beasley i tutaj mamy insercik LeBron James, Bread and Health, Bread for Health. Jest to die cut insert, czyli insert wycinany. Mamy cztery rogi e, wycięte, mm, czyli takie rzadziej spotykane karty i też przez to cenniejsze, bardziej wartościowe. <clears throat> LeBron James, czyli, czyli bardzo fajna karta. Na pewno dla kolekcjonerów LeBrona jest to, jest to e, wartościowa karta. Brook Lopez do tego, Shane Battier i Josh Smith. Ok, jedziemy dalej. Jeszcze żadnego hita, ale na pewno na pewno te minimum cztery e, hity w boksie znajdziemy. Kolejna paczka: Elton Brand, Jay Terry, Blake Griffin, Bob Cousy, kolejny legendarny zawodnik bostońskich Celtów. Bob Cousy i kolejna legenda Minneapolis Lakers, Clyde Lovellette. Clyde Lovellette, Changing Times. No to już prawdziwy old school. Dirk Nowitzki, e, Dirk Nowitzki, Mike Conley, David West.
Sporo otwierania, dwadzieścia paczek. A, bardzo fajny produkt. Oczywiście sporo hitów, no i można trafić bardzo fajne karty. Oczywiście tutaj autografy Duranta, autografy Kobiego, Blake'a Griffina jak najbardziej w tym produkcie można znaleźć. A także masę legend, o czym wspominałem. Joe Johnson, kolejny Robert Parish, Celtics. Robert Parish, Dirk Nowitzki, DeMarcus Cousins. Tu mamy przekładkę. Jrue Holiday, Breakout. Kolejny insert. Breakout. Manu Ginobili, Pete Maravich, Atlanta Hawks, czyli kolejny zawodnik legendarny. I Joe Johnson. Wielbiciele old schoolu i kart retro na pewno będą ucieszeni takim produktem. Luis Scola, K G, Elgin Baylor. I mamy pierwszy autograf. Mamy pierwszy autograf i jest to bardzo fajny autograf, bo ja już go widziałem. George Muresan, Washington Bullets. Bardzo fajny autograf. Zawodnik, który nie podpisał zbyt wielu kart. Nie jest może to mm, wielka legenda ligi, <clears throat> natomiast e, zapisał się, pewnie głównie wzrostem, natomiast zapisał się w historii N B A i jego autograf na karcie mamy jako pierwszy hit z tego oto boxa. Kolejny die cut insert, Bread for Health, Kevin Martin. Wycinany in-, insert, e, Houston Rockets. Kevin Durant, base, Kevin Durant base, Julius Erving, kolejna legenda i George Hill. Julius Erving. Także mamy pierwszy hit, George Muresan auto. No, za hit można uznać również, e, ten insert die cut LeBrona. I kolejną paczkę otwiera Dwyane Wade, Miami Heat, Richard Hamilton, Steve Nash, Chris Bosh. Fireworks to jest bardzo fajna seria insertów. Jak widzicie, jest ona wykonana w takiej niespotykanej technice. Nie wiem, czy na, czy na wideo będzie to widać, natomiast, e, jak sama nazwa wskazuje, Fireworks, ona jest jaka taka, taka hologramowa, ma, ma, ma imitować, e, płomienie ognia. Piękna karta, Dwight Howard, Orlando Magic. Insert oczywiście. Kolejny z, kolejna karta base z naszych czterech podsetów base. LaMarcus Aldridge, Andrew Bynum i Evan Turner.
Kolejna paczka. Kolejna paczka. Ach, i co my tutaj mamy? Przekładkę. Nie ma, nie ma jeszcze karty Game Used. Serge Ibaka, Paul Pierce, Tim Duncan, Bread for Life, Glen Rice, Die Cut Insert, Glen Rice. Przekładka to nic nie warte. I kolejny Bread for Energy, tym razem Kevin Garnett, Past and Present, Insert. Do tego Paul Pierce, Brandon Bass i Jeremy, Jeremy Lin. Trzy karty z autografem na box. Jedna karta z kawałkiem meczowej koszulki zawodnika gwarantowana w tym boksie, więc mamy pierwszy hit, jedziemy dalej. Elgin Baylor, kolejny raz, Los Angeles Lakers czy Minneapolis Lakers. Deron Williams do tego, Devin Harris, Phil Jackson, Phil Jackson e, za czasów e, zawodowych, za czasów, kiedy był zawodnikiem. Phil Jackson, zawodnik New York Knicks. Jest co wspominać. Tego Kyle Lowry i George McInnis. George McInnis, Changing Times. I teraz możecie sobie zobaczyć, jak to jest jeden set Changing Times, natomiast już tutaj jest zupełnie inna piłka, inna też struktura jest karty. Changing Times, czyli wraz z biegiem lat zmiana również <clears throat> sprzętu, którym grają koszykarze, w tym przypadku jest to piłka. Kolejna paczuszka, ale jeszcze dokończymy tutaj poprzednią. Blake Griffin, Shaquille O'Neal, Lakers i Ty Lawson. Lakers, Lakers, Lakers i Ty Lawson. A już mam otwartą kolejną paczkę. Kolejne osiem kart i co my tutaj mamy? Jeff Teague, Jeff Teague, uh, Danny Granger, Tom Chambers, Al Jefferson, Paul Pierce, insert i to jest insert, to jest insert Raining Threes, czyli zawodników, którzy e, mają po prostu talent do rzutów za trzy punkty. Bardzo ładnie wykonany w takiej no niespotykanej technice, naprawdę piękne inserty Raining Threes. Paul Pierce. <clears throat> Do tego w paczce Marc Gasol, kolejna legenda Celtics Sam Jones, I na koniec LeBron. LeBron James. LeBron James. No, jeszcze, jeszcze trzy hity mamy do zdobycia. Poukrywały się gdzieś w ostatnich paczkach, ale na pewno do nich dojdziemy. Bob Pettit, Atlanta Hawks, Joakim Noah, Tyson Chandler i mamy kartę Redemption. Mamy kartę Redemption. Jeżeli traficie w boksie, w paczce kartę Redemption, czyli kartę z taką naklejką i srebrnym, e, zakrytym kodem, srebrną zdrapką, e, musicie, musicie tą zdrapkę zdrapać i tam ukaże się Wam kod. To jest karta, nie jest to bezwartościowa przekładka, tak jak te tutaj białe, które mają za zadanie e, imitować kartę Game Use, aby po prostu nie było możliwości ich wykrycia w paczkach. Natomiast taka karta jest to karta Redemption. Zazwyczaj jest ona z autografem i tutaj po prostu e, tą kartę po zarejestrowaniu się na stronie Panini America kropka net e, dostaniecie pocztą prosto od producenta, czyli od firmy Panini America. E, dlaczego Redemption? Przeważnie są to karty, których po prostu jeszcze przed wypuszczeniem serii na rynek producent nie miał, e, powiedzmy podpisanych przez zawodników, e, lub karty, które wychodziły później, dlatego też Redemption. Głównie też stosuje się te karty w przypadku zawodników draftujących, czyli z pierwszoroczniaków. E, Niektóre karty, jeżeli nie jest to karta zawodnika rookie, ma tutaj napisane imię, nazwisko, od razu możecie wiedzieć, czyj autograf trafiliście. Niedawno właśnie jednej z naszych paczek padł autograf Redemption Kevina Duranta, a także niedawno Kyrie Irving. Natomiast tutaj mamy podany kod, będziemy musieli sprawdzić na stronie producenta, czyją, czyj autograf trafiliśmy. Tym zajmiemy się po otwieraniu boksa, natomiast jest to już uznawane za jeden z czterech hitów, bo jest to oczywiście karta z autografem, którą otrzymamy pocztą od Panini America. Kolejna karta, Andrea Bargnani, Derrick Rose, Derrick Rose, Tyreke Evans, B J Armstrong i kolejny insert breakout James Harden, jeszcze Oklahoma City Thunder, Carmelo Anthony, Ricky Rubio i Tim Duncan.
Dwa hity jeszcze do trafienia w boksie. Zostało nam osiem paczek. Lenny Wilkens, Seattle Supersonics otwiera następną paczkę. Zdaje się, że mamy tutaj hit, mamy tutaj kartę Game Used z kawałkiem meczowej koszulki, ale za chwilę o tym. Chris Paul, Luol Deng i teraz spod spodu Tony Parker, James Worthy, Larry Bird i, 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 i mamy insert, kolejny piękny insert Raining Freeze, tym razem Joe Johnson. A, a tutaj mamy, tutaj mamy, tutaj mamy Yao Ming. Yao Ming Jumbo Jersey. Można tak powiedzieć, gdyż jest to bardzo duży fragment koszulki meczowej Yao Minga. Bardzo fajna karta, numer dziewięćdziesiąt siedem, nielimitowana, natomiast e, bardzo ładna, duży kawałek koszulki Yao Ming. Czyli mamy wyciągnięte trzy hity. Polujemy jeszcze na jedną kartę z autografem. Oczywiście mógł to być LeBron James, mógł to być Kobe Bryant czy Kevin Durant. E, karta z ich kawałkiem koszulki. Ale jest Yao Ming. Emeka Okafor otwiera kolejną paczkę. Baron Davis, Gerald Wallace, Tyler Hansbrough, Chris Paul, Changing Times i kolejna piłka, tym razem już nowoczesny Spalding. Nowoczesna piłeczka Spaldinga. I równie piękny insert Changing Times. Naprawdę w tej serii inserty są bardzo, bardzo fajnymi kartami. Rajon Rondo do tego, DeMar DeRozan, Brandon Jennings, Westbrook, Bread for Energy. Kolejny insert. Dwight Howard, die cut, wycinany insert. Wes Unseld, legenda Bullets, Joakim Noah i Darren Collison. <clears throat> A my otwieramy kolejną paczkę. Jeszcze jeden autograf. Jeszcze jeden autograf. Harry Gallatin, New York. Brook Lopez, Ray Allen, Zach Randolph, Eric Gordon. Ponownie. Jerry West. Jerry West, Chris Paul i Steph Curry. Base.
Gruba paczka, natomiast tutaj już prawdopodobnie będzie tylko przekładka, gdyż kartę Game Used już wyciągnęliśmy. James Harden, Artis Gilmore, Artis Gilmore, Kevin Love, Shane Battier, przekładka, Fireworks, Amari Stoudemire. Piękny insert, Fireworks, Amari Stoudemire. Baron Davis do tego, Deron Williams i Danny Granger. Okej, cztery paczki do końca. Cztery paczki, jeden autograf wciąż. Wciąż tam jest. Rajon Rondo Base, Monte, Ty Lawson, Jojo White, Jojo White, Bread for Energy, Tyreke Evans, Insert, Hakeem Olajuwon i Chris Andersen, Jason Kidd, Dual Base. Dual Base, Base, Base. Jednak trzeba przyznać, że nawet, nawet serie Base e, Past and Present są naprawdę atrakcyjne. E, nie ma, standardowo w każdym produkcie mamy jedną serię, jeden set kart base. Tutaj mamy cztery serie base, cztery podsety. Więc naprawdę duża różnorodność, masa kart, masa legend, masa gwiazd. Niesamowity box, naprawdę godny polecenia. Następna paczka: Dave DeBusschere, Jason Kidd, Wes Unseld, Lamar Odom, Bread for Health, Ben Gordon, Insert, Russell Westbrook, Marcin Gortat, George Mikan, legenda L A Lakers, Minneapolis Lakers. E, ta karta, karty George'a Mikana, Mikana e, w latach pięćdziesiątych, kiedy mm, brylował, dominował na parkietach N B A, a karty N B A pojawiały się na rynku amerykańskim, osiągały niesamowite ceny, a teraz e, po, po pięćdziesięciu, sześćdziesięciu latach są praktycznie już nie do, e, <laughs> nie do zdobycia. Pokażemy Wam jedną kartę a propos George'a Mikana, Immaculate, najnowsza seria Panini, ale to tak tylko i wyłącznie Jumbo Jersey, no koszulka sprzed sześćdziesięciu lat naprawdę robi piorunujące wrażenie. Jest to karta z limitem do pięćdziesięciu sztuk na świecie, no a my trafiliśmy base George Mikan. Dobre i to. Okej, moi drodzy, zostały dwie paczuszki Panini Past and Present.
jedenaście, dwanaście, a w jednej z nich na pewno autograf. Na pewno autograf Walt Frazier. Walt Frazier i chyba będziemy mieli autograf w ostatniej paczce. Walt Frazier, David Lee, Carmelo Anthony i to jest S P, czyli short print. Jak widzicie, jest zupełnie inny design tej karty, taki czarny, cieniowany napis. Jeżeli traficie taką kartę, e, są one sporo mm, wyżej wyceniane, sporo więcej warte niż standardowe base. Z pozoru zwykła karta, natomiast jest to, jest to parallel, jest to short print karta, e, bardzo rzadka. Jak widzicie, otworzyliśmy całego boksa, a tylko jedna taka karta trafiła się na te dwadzieścia paczek, więc jest to naprawdę wartościowa karta. Metta World Peace tym razem. Do tego Bill Walton, Bill Walton, Pau Gasol, Bread for Energy, Insert, Karl Malone i Al Jefferson. Karl Malone i Al Jefferson, no i wisienka na torcie, czyli ostatni autograf. Mam nadzieję, że będzie w tej paczce. Mam nadzieję, że będzie i miejmy nadzieję, że będzie to jest. Chyba jest, chyba jest, jest, jest. Jest ostatni autograf w tej właśnie paczce. Nie był to celowy zabieg, tak wyszło. Steph Curry otwiera. John Wall, Roy Hibbert, a z tyłu Jay Rich, Ray Allen, DeAndre Jordan, Raining Freeze, kolejny insert, Ray Allen, Ray Allen i moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, hmm. prawdziwa legenda Thurl Bailey, <clears throat> Utah Jazz. Thurl Bailey. Szczerze powiem, że nie wiem, kto to, za, kto to jest. Nie znam tego zawodnika. Thurl Bailey, no. Hmm. Ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe. Autograf, jak widzimy, na naklejce, na stickerze, nielimitowany. Natomiast, no, postać ciekawa, będzie trzeba ją po prostu wygooglować, zobaczyć, kto to jest, czy cokolwiek osiągnął w lidze. Natomiast na pewno jest to zawodnik już nie grający, czyli legendarny zawodnik Utah Jazz. No i podsumowując, zostało nam trochę pustych paczek z tego boksa.
E, trzy autografy i jedna karta z meczową koszulką, jak widzimy, cztery podsety base, czyli set base, master set base składa się z aż, aż czterech podsetów, więc jest naprawdę duża różnorodność. I teraz <clears throat> przegląd hitów, czyli nasz superstar Thurl Bailey. Na początek kolejny autograf George Muresan. Kolejnym autografem jest Redemption Card, zawodnik z draftu jedenaście. Za chwileczkę zobaczymy, kto to jest i oczywiście również Was o tym poinformujemy, bo być może jest to jakiś naprawdę dobry zawodnik. A oprócz tego mamy inserty Raining Threes, Ray Allen, Joe Johnson i Paul Pierce. To są inserty Raining Threes. Zdaje się, że wszystkie Changing Times, czyli zaczynamy od Chrisa Paula, e, potem Clyde Lovellette, e, Harry Gallatin i George McKinney z pięknej inserty Changing Times. E, czwarty hit e, z tego boksa, czyli Jersey, Game Worn Jersey, seria Gamers, Yao Ming, karta z kawałkiem meczowej koszulki zawodnika. Oczywiście certyfikat autentyczności, skromny jak na Panini, natomiast jest. Enclosed Game Worn Material is guaranteed by Panini America. Kolejne inserty Fireworks, Amar'e Stoudemire i Fireworks Dwight Howard, Short Print, Metta World Peace, a także inserty Bread for, e, zaczyna LeBron James, do tego jest Glenn Rice, Kevin Martin, e, Kevin Garnett, Tyreke Evans, Pau Gasol, Ben Gordon oraz Dwight Howard, a na deser jeszcze inserty Breakout, Jrue Holiday, Eric Gordon, James Harden i Steph Curry. Także taki oto zestawik kart N B A trafiliśmy w dwudziestu paczkach serii Panini Past and Present. Naprawdę godny polecenia produkt. Znajdziecie go oczywiście w naszym sklepie internetowym w w w kropka hoops kropka p l. E, zarówno mm, boksy, jak i paczki z tej serii znajdziecie na w w w kropka hoops kropka p l. O, Tak to wygląda na stronie. Cena dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Oczywiście w tej chwili specjalnie dla Was promocyjna cena. Naprawdę warto taki produkcik otworzyć w celu poszukiwania wartościowych kart z autografami oraz, tak jak tu widzimy, LeBron, Kobe. To są jersey, również patche, inserty breakout z autografami Russell Westbrook, Kobe Bryant, Dirk Nowitzki. Także można tu naprawdę trafić niesamowite karty. Kevin Durant. Eee, no, nam się nie udało trafić nikogo z najwyższej półki, natomiast przyzwoity, przyzwoity pull z tego boksa. Eee, Terrell B. Bailey, George Muresan, Yao Ming i na deser e, Redemption Card z draftu jedenaście. Za chwileczkę powiem Wam, kto to jest. Ok, a więc sprawdziliśmy już na stronie Panini America e, WordPress kropka com, e, kim jest zawodnik, który podpisał się dla nas na tej karcie, na karcie Redemption, numer X R C H H. Jest to Sacramento Kings, Jimmer Fredette, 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 Jimmer Fredette, Sacramento Kings. Także nie jest źle, nie jest źle. Dobry zawodnik, mm, przyszłościowy zawodnik, perspektywiczny. Także do George'a Muresana, Terrella Bailey, Yao Minga dołączy zapewne niebawem prosto z Panini America Jimmer Fredette, autograf, rookie. A więc cztery hity z tej serii. Dziękujemy za uwagę, zapraszamy na w w w kropka hoops kropka p l, śledźcie nas na Facebooku, bądźcie na bieżąco i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnej, w kolejnej relacji z otwierania boksa. Cześć!